Dzień dobry. Nazywam się Jan Amos Jelinek. Jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. I z ogromną przyjemnością zapraszam Państwa do wysłuchania, obejrzenia webinaru pod tytułem Ekologia. Smog w doświadczeniach. Problem smogu dotyczy naszych dzieci coraz częściej, nie tylko zimą. Coraz częściej dzieciaki mają styczność z niedobrym powietrzem, który naraża ich na utratę zdrowia, alergie i wiele chorób, które mogą skracać ich życie. Ponieważ jest to problem rozwoju cywilizacyjnego, dotyka nas każdego dnia, coraz częściej, w coraz większą intensywnością. Podczas tego szkolenia poznacie Państwo sposoby na to, w jaki sposób mówić dzieciom o smogu. Poznacie podstawowe informacje, czym jest smog, jak powstaje. Poznacie doświadczenia, które w prosty sposób będą potrafiły wyjaśnić dzieciom, czy pozwolą im lepiej zrozumieć, jak powstaje smog, skąd się bierze, dlaczego musimy na niego uważać i jak się przed nim chronić. Zobaczycie doświadczenia z użyciem bardzo prostych materiałów. Natomiast doświadczenia te pozwolą dzieciom lepiej przygotować się do pełnienia roli w przyszłości ochroniarza ich najbliższego otoczenia, powietrza. Serdecznie zapraszam.